Cześć, siemanko, z tej strony Lides, witam was w ósmym odcinku z Postaw na Passata. Dzisiaj ze mną jest Naveqq, którego zamknąłem w szafie. <laughs> Jestem taki aura, bura, konfitura, blog ekipa. Za kogo wyszła Solaris? Solaris wyszła za Cieślaka. Co jest kur... Raz, dwa, trzy. Tak Cieślak mówi i wyjaśnia każdego frajera. Oj tak, Cieślaczku, tak, Cieślaczku. Sport to zdrowie. Jak nazywa się, jak się nazywa trener reprezentacji Polski? Paulo Sousa. Nie ma takiej odpowiedzi. Ale mi się wydaje, że to był Jerzy Brzęczek jeszcze, Bogdan Zając. Kojarzy mi się, że kiedyś był taki trener, ale nie kojarzę w jakich latach. Naveqq, a ty teraz wybierz kategorię.
No to chyba zagadki. Kwadrat to.
Twoje mieszkanie. Uuuu, ale my, ale my jesteśmy bad boye. Uuu. Lecimy dalej. Religia. E, ksiądz Natanek, YouTube'owy klasyk. Przez, przed jakim kolorem paznokci przestrzegał? Wie, widzi, że coś, wiedz, że coś się dzieje. Czarne, czarne jak piekło, czarny jak ogień. Nie. Czerwony jak, czarny jak piekło. Czarny jak smoła, czerwony jak krew, żółty jak słońce, zielony jak marihuana chyba to. Tak, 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 tak i tak.
Na pewno.
Gówno.
Jeszcze nie. No i niestety.
Od nowa. No jak będzie krótki odcinek, będzie krótki odcinek daily. Daily, będzie krótki odcinek daily. Oglądamy jakąś reklamę, to się wytnie, tak? Wytnie się?
Chyba tak.
Mój montażysta nowy slang.
Tworzywo, z jakiego składa się pusta dziewczyna, to.
Ja bym dał azbest, ale to będzie plastik pewnie.
Dobra. Która już to runda piąta czy czwarta?
Pierwsza.
A no tak, przegraliśmy. Kiedy możemy mieć gastro?
Tu i tu możemy mieć, potem i potem możemy mieć. No nie, to jest oszukane. Jeszcze raz gramy i mnie to gówno interesuje ta gra. Bo to się wytnie, kurwa, bo to jest jakiś kurwa żart pierdolony. Teraz jeszcze dla was zagramy jedną rundkę cebula. Co znaczy, żebym przyczynił zawał. Papierosy? Nie, papierosy są better. Miasta. Którym byłem Toruń Kujawsko-Pomorskim. Jestem dobry z geografii, to wiem. A z geografii mam piąteczkę. Geograf ze mnie, balony. A ty Naveqq, co masz z geografii, blog ekipa?
Chyba też piąteczka, tak, piąteczka.
Jakiego koloru był pierwszy samochód Spacona, tak zwany kaszlak? pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Reklamy. Przez kogo był reklamowany Huawei? Chuj, Huawei. Bo chciałem źle powiedzieć Kuba Wojewódzki. Nie, Kuba Wojewódzki nie. Don't Kuba Wojewódzki. Rancho, mój ulubiony. I jaka mar, jaka córka, taka mać, stać, brać. Stać? Nie. Jaka marchew, taka nać, jaka córka, taka mać. Blog ekipa. Jak nazywa się dziecko Cieślaka? Dustinek kochany. Sebastian to jest Rudy. Wojtek to Wojtas. To wiecie, to są trudne słowa. Od, od, odchylenie od normy nieprawidłowości to anomalia. A ty Naveqq to taki cicho siedzisz?
No nie wiem co gadać, ale już przeczytam następną rundę.
Władcy much.
O ile lat An- Angelika była starsza od reszty klasy?
Damy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
<laughs>
To jest takie podchwytliwe bardzo. Damy tu.
Zobaczymy.
Gówno! Gówno! Przegraliśmy. Kolejny raz przegraliśmy. Był dzisiaj z wami
Naveqq siema.
i Dejplez Elo. No wyłącz.